Sandra Kubicka liczyła chyba na to, że jej nowa wakacyjna fryzura zostanie przyjęta przez internautów z nieco większym entuzjazmem. Zadowolona modelka pochwaliła się metamorfozą i szumnie ogłosiła, że zaplotła warkoczyki, by zadawać szyku na egzotycznych wakacjach. Celebrytka nie zdążyła jeszcze polecieć na upragniony urlop, a w sieci już zawrzało. Większość fanów zwyczajnie nie było pod wrażeniem nowej fryzury, o czym świadczy jeden z najpopularniejszych komentarzy pod zdjęciem Kubickiej: Jezu Sandra, nie rób tego więcej. Pojawiły się też bardziej merytoryczne głosy krytyki. Celebrytka została oskarżona o przywłaszczenie kulturowe, czyli przyjęcie elementu kultury mniejszości często opresjonowanej przez członka kultury dominującej. Szczególnie wyczulone są na to mniejszości w Stanach Zjednoczonych, co światowa Kubicka raczej powinna wiedzieć. Mieszkałaś tyle czasu w Stanach, a nie wiesz, co to cultural appropriation? Co za bzdura z tymi włosami. Cultural appropriation się kłania, pisali internauci. Modelka zaczęła się tłumaczyć chyba w najgorszy możliwy sposób. A jak jeździliście do Egiptu jako małe dzieci z rodzicami i robiliście warkoczyki na wakacjach, to było okej. Aha, skomentowała dość infantylnie. Wątłą argumentację wytknął jej jeden z obserwatorów. Twoje tłumaczenie nie ma sensu. Zrobienie sobie tej fryzury jako dziecko w latach 90., które nie jest świadome tego, co oznacza przywłaszczenie kulturowe i jaki ma wpływ, jest zupełnie czymś innym niż zrobienie sobie tego w 2022 roku, będąc dorosłą kobietą i zdając sobie sprawę z tego, jak wiele osób zmaga się z dyskryminacją nosząc tę fryzurę, napisał internauta.